Na zegarach w całej Polsce godzina piętnasta, przy mikrofonie ci najlepiej poinformowani Ewa Kwaśny i Bogdan Zalewski. Dzień dobry.
Witamy i zapraszamy.
Staramy się. Lotnicze pogotowie ratunkowe o covidowym transporcie chorych.
Już codzienna liczba przelotów świadczy o powadze sytuacji.
Synoptycy nie mają dobrych informacji.
Będzie ślisko, będzie niebezpiecznie. Ślisko będzie na chodnikach, ślisko będzie na drogach. Naprawdę proszę uważać.
W faktach także seks w wielkim mieście.
W nowej odsłonie. Kilkadziesiąt razy dziennie latamy do pacjentów z koronawirusem w poważnym stanie, przyznaje w rozmowie z R M F F M szef Lotniczego Pogotowia Ratunkowego profesor Robert Gałązkowski.
Rozmawiał z nim nasz reporter Michał Dobrowicz. Michale, gdzie L P R ma teraz najwięcej pracy?
Przede wszystkim w południowej i centralnej Polsce, czyli na Śląsku i w Wielkopolsce. Cały czas bardzo często te interwencje dotyczą ludzi młodych, nawet dzieci, podkreśla profesor Robert Gałązkowski.
Jeszcze dwa tygodnie, gdyby pan mi zadał to pytanie, to bym powiedział, że średnia to jest trzydzieści lat. Dzisiaj ta średnia idzie w kierunku trzydziestu pięciu lat, ale też zaczęła gwałtownie dotykać dzieci do dwunastego roku życia, do piętnastego roku życia. My mamy pierwsze przypadki zgonów w wyniku kowida wśród dzieci.
Dlatego lekarze apelują o szczepienia także dzieci i liczą, że zgodnie z zapowiedziami Ministerstwa Zdrowia za tydzień preparat przeciw koronawirusowi dostaną także młodsze dzieci w wieku pięć jedenaście lat.
Przypomnijmy jeszcze, Bogdanie, ostatnie dane. Ostatniej doby w Polsce potwierdzono prawie dwadzieścia siedem i pół tysiąca nowych zakażeń. Zmarły pięćset sześćdziesiąt dwie osoby.
Ja jeszcze dodam, że wykonano sto jedenaście tysięcy testów. Pożar budynku magazynowego na składowisku odpadów w Piotrkowie Trybunalskim w Łódzkiem.
Zapaliło się poddasze i część dachu.
Z ogniem walczy pięć zastępów straży pożarnej. Nikomu nic się nie stało. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzega przed marznącymi opadami w ośmiu regionach.
Alerty dotyczą Śląska, Małopolski, Podkarpacia, Lubelszczyzny, a także województw świętokrzyskiego, mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego i podlaskiego.
Będzie gołoledź, będzie ślisko, będzie no niestety niebezpiecznie na drogach, bo często nie widzimy tego lodu, jak jedziemy samochodem. To jest tak zwany czarny lód. Coś błyszczy, wydaje nam się, że jest mokra nawierzchnia, a to już może być zamrożona nawierzchnia. W związku z tym, szczególnie na drogach niższego rzędu, takich bardziej lokalnych, no naprawdę tam trzeba będzie uważać. Uwaga też na niektórych mostach, na niektórych wiaduktach, na tych ślimakach może być tak, że nasz samochód pojedzie prosto zamiast skręcać. Na pewno sytuacja niebezpieczna.
Ostrzegał Grzegorz Walijewski z I M G W. Rekordowo wysokie są w tym roku ceny polskiego karpia.
Nieco ponad dwa tygodnie przed Wigilią za kilogram tej ryby trzeba zapłacić dwadzieścia złotych.
To o cztery złote więcej niż przed rokiem. Dlaczego, to już wyjaśnia Damian Żuber ze Stawów Milickich na Dolnym Śląsku.
Tego karpia w całej Polsce jest mniej niż w zeszłym roku, około trzydzieści do trzydziestu pięciu procent mniej. To jest spowodowane tym, że była susza. Nie mieliśmy wystarczającej ilości narybku i kroczka, żeby w tym roku wyhodować No tyle ryby handlowej, ile było w zeszłym roku. Cena paszy, mocznika poszły bardzo dużo w górę, więc to też ma wpływ na tą cenę końcową.
Karpie z Czech, Węgier czy z Chin można kupić taniej, ale jakość tych obcokrajowców będzie gorsza.
Cieszą nas takie fakty.
Na małe ekrany wraca Seks w Wielkim Mieście. Dziś premiera kontynuacji serialu. W filmie I tak po prostu spotykają się Carrie, Miranda i Charlotte.
A z nami teraz Katarzyna Sobiechowska-Szuchta z redakcji kulturalnej R M F F M.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Kasiu. Fani długo czekali na ten moment.
Serialowe bohaterki wracają no, prawie po dwudziestu latach, choć bez Kim Cattrall, czyli Samanty. Widzowie dostaną dziesięć odcinków, a pierwsza odsłona to już jest chyba dzisiaj fenomen. Opowieść o kobiecej sile, solidarności i przyjaźni. Zachęciła nas to, że tak wiele nowych osób czeka na przygody naszych bohaterek, mówiła na światowej premierze w Nowym Jorku Sarah Jessica Parker, a jej kreacja nawiązywała do tych słynnych sukienek Carrie Bradshaw.
No i tak.
Czy ja mogę zdradzić pewną tajemnicę?
No.
Mogę.
Proszę bardzo, czekamy.
Nie ma większej fanki tego serialu w naszej redakcji niż Ewa Kwaśny. Tada!
No tak, to już wszyscy poznali moją tajemnicę. Tak, dziękuję ci, Kasiu.
Mhm, mhm. Ja jestem fanem nieistniejącego jeszcze filmu Romantyczne uczucie w małym miasteczku.
Dziękujemy, Kasiu, dziękujemy.
Dziękuję.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Ravi, oferująca produkty do wyposażenia i dekoracji wnętrz oraz domowych prac porządkowych.
Sponsorem prognozy pogody jest Colfarm S A, producent suplementu diety dwa K C, wspomagającego organizm po spożyciu alkoholu.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Daikin, japoński producent pomp ciepła i oczyszczaczy powietrza. w w w kropka daikin kropka p l.
Jeszcze raz, Bogdanie, jaki tytuł tego twojego filmu?
Romantyczne uczucie w małym miasteczku.
Bardzo dobre. Kto w rolach głównych? Bracia Mroczek.
Nie, ale ty?
Jacek Tomkowicz.
Dobrze, nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał. E, kochani, teraz o pogodzie. E, czy będzie romantyczna pogoda? E, dzisiaj wieczorem na przykład. No będzie romantyczna.
Będzie przytulanie, tak, bo zimno.
Tak, do przytulania od minus jeden do minus dwóch, minus trzech, czyli bardzo wam nogi nie zmarzną, a jednocześnie jakby ten koc jest uzasadniony.
Mm.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Ravi, oferująca produkty do wyposażenia i dekoracji wnętrz oraz domowych prac porządkowych.
Sponsorem prognozy pogody jest Colfarm S A, producent suplementu diety dwa K C, wspomagającego organizm po spożyciu alkoholu.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Daikin, japoński producent pomp ciepła i oczyszczaczy powietrza. w w w kropka daikin kropka p l.